Let's go! 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Medal of Honor Warfighter. Dzisiaj chciałem grać w Battlefielda 3, chciałem robić wyzwania, ale jak dobrze wiecie, jak dobrze się orientujecie, serwery Battlefield 3 leżą i kwiczą i w ogóle nic z tym na razie EA wydaje się, że nie robi, a jeżeli robi, to jest to oczywiście jakiś szerszy problem, którego nie mogą rozwiązać. Dzisiaj pogramy sobie, słuchajcie, Heckler & Koch G3KA3 na prośbę Kuba Grabowskiego, który taki komentarz proszący o tą broń zapodał w jednym z filmików Warfightera. Jak wiecie, czytam wszystkie komentarze praktycznie, więc po prostu ten też przeczytałem i gra ze mną Johnny Black, czyli Kubik. Ach. No jest to jednak zdeczka gorsza broń od EBR SAS-R. I tutaj będzie mi się trudno nią trochę posługiwać. Muszę się, że tak powiem, przyzwyczaić do niej. O, ma bardzo duży odrzut. Zamontowałem sobie, słuchajcie, tłumik na niej. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Zobaczymy, zobaczymy. Jest to na pewno broń, która nie jest na dalekie dystanse. Z powodu swojego masakrycznego odrzutu. Nie wiem, jak w wypadku szybkostrzelności jest tutaj. Kurna, w ogóle go nie mogę trafić. W ogóle go nie mogłem trafić. A Jezus Maria, tam się coś dzieje. Normalnie muszę się tutaj wykampić. Muszę się wykampić i przetrwać ten atak. Jak szanie. Okej. O kurna, nie wiem, czy tego nie zrzuciłem na siebie, no. Fuck, dokładnie na siebie to zrzuciłem. <laughs> Myślałem, że gdzieś tam to poszło, ale jak widać o krzaki również zahaczyło. Aha. No jestem tutaj sam, no. Oni chyba tutaj nadchodzą. Dobrze by było, gdyby Kubik pokrył dalszą. Okej. Ach, prawie by mnie dopadł.
Nie wiem, czy tutaj mogą mnie zajść jakoś od tyłu, czy coś. Bardzo możliwe. No, położył nas dwóch, trochę niewiarygodne. Trzeba najpierw do jednego, potem do drugiego, ale... Dobra, zresztą miałem i tak 6 naboi w magazynku, bo przez ten cały czas jakoś nie było mi tak dane zbytnio przeładować. Zobaczymy, jak tutaj nam... No, oberwał dwa razy w łepetynę, ale z racji odrzutu tej broni ja po prostu... O Jezu, kurze jajo, zabiłeś mnie z granatnika, naprawdę. Naprawdę, z granatnika. Kurze, naprawdę. Wstydziłbyś się mnie zabijać z granatnika, wstydziłbyś się kogokolwiek zabijać z granatnika. Kurczę. Fuck, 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 fuck. Nie fajnie, nie fajnie. Wydaje mi się, że tam są wrogowie. Ta akcja jest dosyć taka... Jakby to powiedzieć... Taka dosyć wolna. Poza tym HK G3KA3, battlefieldowskie G3A3 ma bardzo mało naboi w magazynku, bo jest to tylko 21. I to też nie zachęca do tego, żeby jakoś bardziej aktywnie tutaj działać. Mam nadzieję, że te moździerze... O! No, te moździerze, to słuchajcie, przelatywały. Przelatywały przez obszar. LOL, LOL, pozdro 600. Ja tutaj zaraz nie wyrobię. No właśnie, z dwóch stron, i z jednej i z drugiej. Nie miałem w ogóle tutaj żadnych szans, żeby się obronić. Byłem tutaj jeden. Przeciwników było co najmniej dwóch. Ja generalnie kiedyś bardzo lubiłem G3K3, ale na deathmatche nie wydaje mi się to dobrym rozwiązaniem. No, przebiega na drugą stronę i będzie tutaj wchodził. Ach, pre-fire, tak zwane.
Dobra, już się zrespił na mnie kumpel z drużyny ogniowej, czyli Johnny Black, alias Kubik. Co tam chcecie? O. Dawaj, o Jezus Maria. Fuck! Fuck, okej, to był mój wielki błąd, ponieważ słyszałem skaner sygnałów za tymi drzwiami, a tutaj mi nagle wyskoczył bodajże albo saper, albo ktoś inny. I zrobiłem tutaj taki błąd. Dobra, ostatni nabój.
Our radar's down. Stay in cover. Artillery standing by. Out firing.
Kurna. Johnny Kubik jest ciutę dalej. A, trochę miałem, no tutaj miałem problemy z podjęciem decyzji, gdzie tutaj pójść. Dobrze, że w ogóle ubiłem tego gościa, że się zorientowałem, że on tam leci. Trzeba się respić na sobie, nie można opuszczać swojej drużyny.
Let's do this. Radar jammer online.
Okej, tu się udało.
Our window is closing.
Dobra. Tutaj jest zakłócacz radaru. Tak mi się wydaje. Ale jestem przekonany, że oni tam zaraz wyskoczą nam. Okej. Wow, fuck! W ogóle...
They're down to their last man. Let's finish them.
Gdzie to było? Aż się w ogóle przejąłem i wzdrygnąłem się na krześle. Także G3K3 to nie jest broń dla mnie. Nie podoba mi się zbytnio. Kiedyś nią grałem, ale to było kiedyś. W tej chwili wolę jednak innego rodzaju wyposażenie, tak jak EBR, SAS, R. No i nie byliśmy tutaj w stanie ugrać najlepszej drużyny, chociaż byliśmy najlepszą drużyną ze swojego całego zespołu.
No i 17 do 7 to jest całkiem niezły wynik, KD ratio powyżej 2,0. Także mówię wam, ta gra naprawdę daje radę. 25 zł do kupienia w MediaMarkt. Tylko ten VoIP nie jest naprawiony, no i od czasu do czasu po prostu się to wszystko psuje. Także jeszcze raz tutaj spojrzymy sobie na tablicę wyników. Byli ze mną Johnny Black, HK qBIQ i Kurze Jajo. Niestety w przeciwnej drużynie już w tej chwili w ogóle wyszedł. Ja dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że gameplay wam się podoba. Oczywiście do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej hej.